Proszę pana, bo my chcieli bylibyśmy rachunek, tylko my będziemy dzielić. Ja będę płacić kartą, koleżanka będzie płacić gotówką, tutaj będzie karta gotówka, tu będzie kartą Biedronki, tutaj kartą Lidla, tutaj jest kartą studencką, to na pewno ma jakieś promocje. Tutaj będzie karta Wielkiej Rodziny, tutaj będzie żetonami, tutaj kartami Uno, bo wiemy, że tak można płacić. <laughs> I co tam jeszcze będzie? Tutaj będzie płacone kamieniami, tutaj patykami.
Ależ oczywiście, żaden problem. Już idę dzielić państwa rachunek.
Proszę pana, bo my chcieli bylibyśmy rachunek, tylko my będziemy dzielić. Ja będę płacić kartą, koleżanka będzie płacić gotówką, tutaj będzie karta gotówka, tu będzie kartą Biedronki, tutaj kartą Lidla, tutaj jest kartą studencką, to na pewno ma jakieś promocje. Tutaj będzie karta Wielkiej Rodziny, tutaj będzie żetonami, tutaj kartami Uno, bo wiemy, że tak można płacić. <laughs> I co tam jeszcze będzie? Tutaj będzie płacone kamieniami, tutaj patykami.
Ależ oczywiście, żaden problem. Już idę dzielić państwa rachunek.